Telefon zadzwonił tuż po wschodzie słońca, gdy w kuchni wciąż unosił się cichy szum lodówki i słaby aromat wczorajszej kawy. Siedziałam przy stole z krzyżówką w ręku, gdy na ekranie pojawiło się imię Stefana. Nigdy nie dzwonił tak wcześnie. Halo? Odpowiedziałam z głosem wciąż zachrypniętym po nocy. Odeszła, powiedział prosto, bez żadnych wyjaśnień. Przez chwilę myślałam, że mówi o wyjściu na rynek, o podróży, o czymkolwiek, byle nie o tym, co sugerował jego ton. Moje palce zacisnęły się na telefonie. Co masz na myśli, mówiąc, że odeszła? Nastąpiła pauza, po drugiej stronie rozległ się cichy brzęk szkła. Pogrzeb już się odbył, tylko najbliżsi przyjaciele. Nie musisz przychodzić. Zamarłam, czując, jak ołówek stoczył się z moich kolan na podłogę. Zrobiłeś pogrzeb, nie zawiadamiając mnie? Tego by sobie życzyła, powiedział płaskim, szybkim głosem, bez zamieszania, a zanim znalazłam słowa, dodał: Mam spotkanie, porozmawiamy później. I linia się urwała. Zostałam tam z telefonem wciąż przyciśniętym do ucha, słuchając pustego sygnału. Światło wpadające przez okno oświetlało parę unoszącą się z czajnika, ale nie przynosiło mi pocieszenia. Później szukałam jej nekrologu, wpisywałam jej imię we wszystkie znane mi wyszukiwarki. Nic. Żadnej wzmianki w gazecie z Zatoki Gdańskiej, żadnego posta w galerii, w której pracowała, nawet szmeru w lokalnych grupach na komunikatorach, gdzie wieści rozchodzą się szybciej niż wiatr. Naciągnęłam lekki sweter na ramiona i stanęłam przy zlewie, patrząc na rosę na doniczkach na tarasie. Wiatr szeleścił gołymi gałęziami, a przez chwilę czułam ten sam pusty szelest w swojej piersi. Jeśli naprawdę był pogrzeb, musiałby być po nim jakiś ślad. Zamówione kwiaty, zaparkowane samochody, nazwisko napisane czarnym atramentem, żeby świat mógł je zobaczyć. Ale nie było nic, tylko głos Stefana, który wciąż brzmiał mi w uszach, gdy otwierałam szufladę, w której trzymałam stare listy. Szuflada jak zawsze zacięła się w połowie. Pociągnęłam ją mocno i otworzyła się z westchnieniem. W środku były paczki listów przewiązane sznurkiem, pocztówki sprzed lat i małe pudełko, w którym trzymałam rzeczy zbyt cenne, by je zostawić luzem. Sięgnęłam po pudełko, moje ręce poruszały się bez większego zastanowienia, aż dotknęłam czegoś, czego nie pamiętałam, bym tam włożyła. Cienkiego, czarnego dyktafonu, nie większego niż dłoń. Nie był mój. Po naciśnięciu przycisku play szum statyczny ustąpił miejsca głosowi, który znałam lepiej niż swój własny. Mamo, musisz coś ważnego przechować, wyjaśnię ci niedługo. Głos Julii był cichy, naglący, jakby mówiła z miejsca, w którym nie chciała, by ktoś ją usłyszał. Nagranie skończyło się nagle z lekkim szelestem, który je przerwał. Mój kciuk zawahał się nad przyciskiem powtórzenia, ale nie mogłam go ponownie przesłuchać. Usiadłam przy stole z dyktafonem w dłoni, a w mojej piersi zaczął rozszerzać się znajomy ból.
To nie była żałoba, jeszcze nie, ale ostry ból niewiedzy. Było zbyt wcześnie, żeby sąd był otwarty, ale wiedziałam, co robić. Zadzwoniłam do Urzędu Stanu Cywilnego, gdy tylko otworzyli. Kobieta po drugiej stronie była uprzejma, ale zdezorientowana. Nie było aktu zgonu na nazwisko Julia z ostatniego miesiąca. Zadzwoniłam do biura koronera. Odpowiedź była ta sama. Brak zapisu, brak raportu, brak ciała. Gdy się rozłączyłam, dyktafon wciąż leżał na stole, jego przycisk odbijał światło. Schowałam go do kieszeni swetra. Jego ciężar był zarówno pocieszeniem, jak i ciężarem. Po południu cisza w domu stała się ogłuszająca. Wybrałam numer Klary Kowalskiej, wiedząc, że odbierze po drugim dzwonku, i czułam, jak słowa formują się w mojej krtani, gdy szykowałam się, by opowiedzieć jej o tym, co znalazłam. Głos Klary był pewny i znajomy. Ireno, powiedziała, tyle czasu, co się dzieje? Opowiedziałam jej wszystko. O telefonie od Stefana, braku nekrologu, dyktafonie z głosem Julii, braku oficjalnych zapisów. Słuchała, nie przerywając tak, jak potrafi tylko stara przyjaciółka, aż usłyszałam lekki skrzyp jej krzesła. Przyjedź do mnie, powiedziała. Jest coś, co musisz wiedzieć. Jej gabinet pachniał lekko starymi książkami i olejkiem cytrynowym, tak jak wtedy, gdy byłyśmy młodymi kobietami, które rozpoczynały swoje kariery. Zaprowadziła mnie do swojego dębowego biurka, na którym papiery leżały w równych stosach. Z środkowej szuflady wyjęła teczkę i uderzyła w nią dwa razy, zanim ją otworzyła. To, powiedziała, przesuwając dokument w moją stronę. To kopia testamentu, który twoja córka zaktualizowała 3 tygodnie temu. Wyznaczyła cię na współwykonawczynię i jedyną spadkobierczynię pewnych kont, kont, których Stefan nie może tknąć. Słowa zamazały mi się na chwilę, gdy moje oczy utknęły na podpisie Julii, napisanym tym starannym, zakrzywionym pismem, które miała od dziecka. Dlaczego mi o tym nie powiedziała? Wyszeptałam prawie do siebie. Klara zacisnęła usta. Moim zdaniem albo nie miała czasu, albo obawiała się, że ktoś ją obserwuje. Przez chwilę panowała cisza. Ciężar papierów między nami. Światło jarzeniówki sprawiło, że atrament lśnił prawie metalicznie. Jeśli Stefan chciał przejąć kontrolę nad tymi aktywami, musiałby cię usunąć z drogi, kontynuowała Klara. Na zawsze lub w jakiś inny sposób. Poczułam zmianę w powietrzu wewnątrz siebie. Nie panika, ale zimna jasność, która się osadzała. Klara sięgnęła po kolejną teczkę, ale zatrzymała się. Jeśli chcesz badać sprawę dalej, musisz być bardzo, bardzo ostrożna. Skinęłam powoli głową, chowając testament z powrotem do teczki. Kiedy wstałam, żeby odejść, jej dłoń musnęła moją. Ciche przypomnienie o latach, w których ufałyśmy sobie nawzajem.
Wychodząc na świeże powietrze, mój umysł już krążył wokół pracowni Julii. Zamek w jej pracowni był sztywny, ale właściciel zgodził się mnie wpuścić pod pretekstem zebrania jej osobistych rzeczy. W powietrzu wciąż unosił się słaby zapach oleju lnianego i słodki, zakurzony zapach suszonych kwiatów, które lubiła trzymać blisko okna. Poruszałam się powoli, nie chcąc zakłócać zorganizowanego bałaganu, który nazywała swoim systemem. Pędzle w słoikach, niedokończone płótna oparte o ścianę, szpulki z nicią i wstążki wciśnięte między tubki z farbami. Zaczęłam od szuflad biurka, przeglądając rachunki, pocztówki i kilka nienadanych listów. Nic niezwykłego. Moją uwagę przykuł koszyk do szycia na rogu stołu. Miała go od lat, owalny, wytrzymały przedmiot o wyblakłym, błękitnym kolorze. Po podniesieniu pokrywki górna warstwa była dokładnie taka, jak się spodziewałam. Naparstek, małe nożyczki, miarka. Ale pod tacką, w rogu, pod kłębkiem nici do haftu, leżał mosiężny klucz owinięty w papier pakowy. Papier był starannie złożony, a w rogu widniał napis, napisany pismem Julii: Przechowuj to ostrożnie. Obróciłam klucz w dłoni, zauważając wytłoczony na rękojeści numer, klucz do skrytki depozytowej. Mój puls przyspieszył. Tylko Julia wiedziałaby, jak ukryć coś takiego tutaj, na widoku, ale całkowicie niezauważalnie. Gdy wróciłam do samochodu, zadzwoniłam już do Klary. Nie wydawała się zaskoczona. To bank przy ulicy Portowej. Spotkajmy się tam jutro rano, powiedziała. Tego wieczoru położyłam klucz na szafce nocnej, a jego matowy połysk łapał światło z lampy. Powiedziałam sobie, że to tylko metal, przedmiot bez znaczenia, ale prawda ważyła więcej, niż chciałam przyznać. To był okruch chleba, który zostawiła mi, abym podążyła za nim, a ja nie miałam innego wyjścia. Musiałam zobaczyć, dokąd mnie zaprowadzi. Tuż przed północą zadzwonił telefon. Głos Stefana był miękki, prawie figlarny. Chyba nie grzebałaś w jej rzeczach, co? Powstrzymałam się od powiedzenia prawdy. Po prostu zachowuję kilka wspomnień, powiedziałam. Jego śmiech był cichy i wspólniczy. Dobrze, tak trzymaj. Linia się urwała, a ja odłożyłam słuchawkę obok klucza. Następnego ranka Klara już czekała w oddziale przy ulicy Portowej, z dłońmi w rękawiczkach owiniętymi wokół kubka z kawą. Przywitałyśmy się krótkim skinieniem głowy, zanim weszłyśmy do środka. Menedżer banku zaprowadził nas do małego, bez okien pokoju, w którym powietrze było świeże i suche. Kiedy pracownik położył skrytkę depozytową na stole, moje palce zawahały się nad zatrzaskiem. Powiedziałam sobie, że to może być nic. Stare papiery, może zdjęcia sprzed lat. Ale po podniesieniu pokrywy pierwszą rzeczą, którą zobaczyłam, była zapieczętowana koperta z moim imieniem, napisanym pismem Julii. W środku była krótka notatka napisana na grubym papierze.
Jeśli to czytasz, musiałam odejść wcześniej, niż planowałam. Ostrożnie przechowuj załączone dokumenty. To twoja jedyna przewaga, jeśli Stefan po ciebie przyjdzie. Pod notatką był schludny plik rejestrów nieruchomości, umów i ksiąg rachunkowych. Na każdym widniało imię Stefana, obok nazw firm krzaków, o których nigdy nie słyszałam. Nawet dla mojego niedoświadczonego oka wzór był jasny. Zawyżone transakcje, fałszywe adresy, podpisy, które nie pasowały. Na dole, złożony, był paragon za bilet na prom z datą sprzed 2 dni przed telefonem Stefana. Podróż w jedną stronę do Gdańska. Moja pierś zacisnęła się, gdy prześledziłam datę kciukiem. Ona nie zniknęła. Zaplanowała swoją ucieczkę i chciała, żebym wiedziała, że żyje. Klara w milczeniu badała papiery, marszcząc brwi. To więcej niż wystarczy, aby zwrócić uwagę właściwych ludzi, powiedziała w końcu. Ale ty decydujesz, kiedy tego użyjesz. Zamknęłam powoli pudełko, chowając dokumenty i notatkę do środka. Nie czułam się dobrze, zabierając wszystko na raz. Zamiast tego schowałam notatkę i paragon za prom do torebki. Reszta miała tam zostać, dopóki nie będę wiedziała, co robić. Na zewnątrz portowy wiatr przeniknął mój płaszcz, ale ledwo go poczułam. Stefan myślał, że pogrzebał prawdę pod fałszywym pogrzebem. To, czego nie wiedział, to że Julia zostawiła mi narzędzia, bym ją odkopała. Minęły 2 dni, zanim Stefan pojawił się u moich drzwi. Przyszedł tuż po zmierzchu, a powietrze było ciężkie od wilgotnego zapachu portu. W ręku trzymał butelkę wina ze złotą papierową szyjką, z tych, które wybiera się bardziej dla pozoru niż z gustu. Pomyślałem, że moglibyśmy wznieść toast, powiedział z napiętym uśmiechem. Odstąpiłam na bok, nie odpowiadając, wpuszczając go do środka. Przeszedł przez dom, jakby robił inwentaryzację, jego wzrok zatrzymał się na kredensie, półkach, zdjęciach, które wciąż tam były. Kiedy usiedliśmy w salonie, nalał 2 kieliszki i podał mi jeden. Za Julię, powiedział, unosząc swój kieliszek. Skinęłam tylko głową. Ciemna powierzchnia wina złapała światło lampy, ale nie piłam. Wypił połowę jednym haustem, po czym oparł się, z ramieniem na oparciu krzesła. Wiesz, zaczął kręcąc płynem, to ciekawe, jak życie potrafi się nagle zmienić. Pewnego dnia jest ci wygodnie, a następnego... Zostawił słowa w powietrzu, jego oczy utkwione we mnie. Ludzie mogą stracić swoje domy z powodu nieporozumień. To się zdarza cały czas. Waga w jego głosie była celowa. Chciał, żebym wyobraziła sobie powiadomienia o eksmisji, zamki na drzwiach. Utrzymywałam neutralny wyraz twarzy, pozostawiając mój kieliszek nietknięty na stole.
Na pewno, powiedziałam lekko. Uśmiechnął się ponownie, ale tym razem jego oczy nie podążyły za uśmiechem. Nie chciałbym, żeby coś takiego cię spotkało, zwłaszcza teraz, kiedy jesteś sama. Sugestia unosiła się między nami. Oparłam się, splatając dłonie na kolanach, pozwalając, by cisza trwała, aż Stefan poczuł się nieswojo. Po kolejnym łyku wstał, zostawiając w połowie pustą butelkę na półce. Porozmawiamy ponownie, powiedział prawie od niechcenia. Gdy drzwi zamknęły się za nim, wzięłam kieliszek ze stołu i wylałam jego zawartość do zlewu. Wino wirowało, pozostawiając tylko lekki zapach dębu i coś mocniejszego, mniej znajomego. Opłukałam kieliszek, postawiłam go do góry dnem na suszarce i sięgnęłam po teczkę, którą ukryłam na dnie szafy. Teczka ważyła więcej niż jakikolwiek papier powinien. Zaniosłam ją do kuchennego stołu, rozkładając jej zawartość strona po stronie, paragon za prom, notatkę od Julii, kopię rejestrów nieruchomości, które Klara dyskretnie zrobiła, zanim zwróciła oryginały do skrytki. Każda strona opowiadała część tej samej historii, a razem tworzyły mapę interesów Stefana. Firmy krzaki, fałszywe kontrakty, podejrzane przelewy. Wystarczy, by wzbudzić pytania u ludzi, których on nie chciał, by patrzyli zbyt blisko. Najpierw zadzwoniłam do Klary. Jestem gotowa, żeby działać, powiedziałam jej. Przyjechała w niecałą godzinę, przynosząc własną teczkę i ten sam wydajny spokój, który zawsze wnosiła na sale sądowe. Pracowałyśmy ramię w ramię, klasyfikując i oznaczając, układając linię czasu, która sięgała lat wstecz. Z każdym połączeniem, które rysowałyśmy, obraz stawał się wyraźniejszy. Po południu miałyśmy trzy zorganizowane pakiety. Jeden dla zaufanego kontaktu w lokalnej gazecie, drugi dla przyjaciela Klary w prokuraturze, a trzeci do ukrycia w miejscu, o którym wiedziałabym tylko ja. Nie chodzi tylko o ochronę ciebie, powiedziała Klara, pieczętując ostatnią kopertę. Jeśli te zapisy wyjdą na jaw, zniszczą go. Nie musiała mnie przekonywać. Stefan już pokazał mi, do czego jest zdolny, a Julia zaryzykowała wszystko, by upewnić się, że mam tę amunicję. Po odejściu Klary zostałam jeszcze chwilę przy stole z pozostałą kopertą przed sobą. Moje palce musnęły pismo Julii na notatce. Wyobraziłam ją sobie wchodzącą na ten prom, z wzrokiem skierowanym naprzód, dźwigającą ciężar strachu i determinacji w równych częściach. Schowałam kopertę do torebki, wkładając ją głęboko do wewnętrznej kieszeni. Jutro dokonam pierwszej dostawy, ale tej nocy musiałam być gotowa na moment, w którym Stefan zorientuje się, że grunt pod jego stopami zaczyna się zapadać.
Wybrałam prokuraturę na pierwszą dostawę. Budynek znajdował się kilka przecznic od sądu, z kamienną fasadą zużytą przez dekady słonego powietrza. Kontakt Klary, bystry śledczy o imieniu Mateusz Kwiatkowski, przywitał mnie w holu. Usiadłyśmy w cichym kącie i przesunęłam kopertę po stole. Wszystko tutaj wskazuje na Stefana. Oszustwo, pranie brudnych pieniędzy i być może coś gorszego, powiedziałam. Mateusz nie otworzył jej od razu. Studiował mnie przez chwilę, zanim skinął głową. Sprawdzimy to dyskretnie. Jeśli to jest solidne, będziemy działać szybko. To było wszystko, co musiałam usłyszeć. Wyszłam z budynku, czując się lżejsza, ale ulga nie trwała długo. Kiedy wróciłam do domu, samochód Stefana był już na podjeździe. Czekał na mnie w salonie, oparty o półkę. Byłaś zajęta, powiedział. Zostawiłam płaszcz na sobie, stojąc blisko drzwi. Miałam sprawy do załatwienia. Przechylił głowę, z lekkim uśmiechem wygiętym na ustach. Ludzie w tym miasteczku rozmawiają. Ktoś powiedział, że widział cię w prokuraturze. Nie odpowiedziałam. Jego uśmiech zniknął, a powietrze między nami wydawało się gęstnieć. Jeśli myślisz, że możesz wtrącać się w moje sprawy, popełniasz błąd. Przeszłam obok niego w stronę kuchni, wciąż trzymając klucze w ręku. Nie wtrącam się, Stefanie, dbaj o to, co jest moje. Przez chwilę się nie ruszał. Potem poszedł za mną, zatrzymując się w wejściu do kuchni. Pożałujesz, powiedział bez śladu ciepła w głosie. Utrzymywałam jego spojrzenie, pozwalając, by cisza ważyła. W końcu odwrócił się i wyszedł bez słowa. Dźwięk jego samochodu, który ruszał, był ostry w ciszy domu. Zamknęłam drzwi na klucz i wyjęłam drugą kopertę z torebki, tę przeznaczoną dla lokalnej gazety. Dziś wyjdzie, a kiedy to się stanie, świat Stefana zacznie się kurczyć jeszcze szybciej. Następnego ranka weszłam do redakcji gazety Gdańska Przystań z drugą kopertą w prostej torbie na ramię. Recepcjonistka, młoda kobieta o krótkich włosach i bystrych oczach, zaprowadziła mnie do biura na zapleczu, gdzie redaktor Lech Duraj pochylał się nad ekranem. Podniósł wzrok, gdy weszłam. Klara powiedziała, że możesz wpaść. Położyłam kopertę na jego biurku. Wszystko tutaj jest udokumentowane. Nazwiska, daty, numery kont. Ślad, który prowadzi prosto do Stefana. Lech otworzył ją ostrożnie. Jego mina spoważniała, gdy przejrzał pierwsze strony. Jeśli to prawda, to wywoła skandal. O to chodzi, powiedziałam. Kiedy wróciłam do domu, pierwsza fala już się zaczęła. Zespół śledczy Lecha musiał działać szybko. Dwóch reporterów widziano, jak zadawali pytania na jednym z placów budowy Stefana.
Tego popołudnia na stronie internetowej gazety pojawiła się zapowiedź: lokalny przedsiębiorca pod lupą za nieprawidłowości finansowe. Nie było jeszcze nazwiska, ale zdjęcie nad nagłówkiem przedstawiało jedną z flagowych nieruchomości Stefana, nie do pomylenia dla nikogo, kto znał panoramę miasta. Wkrótce potem zadzwonił telefon. Tym razem Stefan nie zadał sobie trudu, by być uprzejmym. Myślisz, że jesteś taka sprytna? Jego głos był napięty, kontrola zaczynała pękać. Myślę, że jestem skrupulatna, odpowiedziałam. Wydał z siebie głośne westchnienie, jakby ważył swój następny ruch. To się teraz skończy. Cokolwiek myślisz, że masz, oddasz mi to. Jeśli nie. Przerwałam mu. Jeśli nie, co? Zorganizujesz kolejny pogrzeb? Cisza w słuchawce była ciężka. Potem rozłączył się. Siedziałam przez chwilę, a światło ekranu oświetlało kuchnię. Historia już była na zewnątrz, a gdy nazwiska znajdą się w druku, nie będzie już odwrotu. Z szafy wyjęłam ostatni pakiet, ten, który trzymałam na ostateczny cios. Nadszedł czas, by zdecydować, kiedy go otworzyć. Czekałam jeszcze 2 dni, zanim wykonałam swój ruch. W tym czasie gazeta Gdańska Przystań opublikowała pełny artykuł, wymieniając Stefana z nazwiska. Prokuratura potwierdziła, że prowadzone jest śledztwo, a szmery w miasteczku zamieniły się w otwarte rozmowy. Jego pewny siebie krok zniknął. Ostatni raz, gdy widziałam go z daleka, jego ramiona były zgarbione, a telefon przyciśnięty do ucha. Tego ranka wzięłam ostatnią kopertę z jej kryjówki za fałszywym panelem w spiżarni. W środku były najbardziej obciążające dokumenty, zapisy kont zagranicznych, fałszywe zezwolenia i oświadczenie pod przysięgą od byłego wspólnika Stefana, który najwyraźniej chciał immunitetu bardziej niż lojalności. Nie dostarczyłam tego pakietu osobiście, wysłałam go bezpośrednio do Urzędu Federalnego z listem przewodnim napisanym w precyzyjnym języku prawniczym Klary. Był to rodzaj dowodów, które nie tylko zszargałyby jego reputację, ale całkowicie by ją zrujnowały. Po południu zaczęły się telefony, najpierw z nieznanych numerów, potem od samego Stefana. Pozwoliłam im wszystkim dzwonić. Kiedy zapukano do drzwi, nie otworzyłam. Usiadłam w kuchni z filiżanką herbaty, z parą unoszącą się spiralnie, słuchając, jak pukanie staje się głośniejsze, a potem cichnie. Przez przednie okno widziałam Stefana na werandzie, w pogniecionym garniturze, z oczami wpatrzonymi w ulicę, jakby bał się, że zostanie zauważony. Został niecałą minutę, zanim wrócił do swojego samochodu i odjechał, nie oglądając się za siebie.
Następnego dnia federalni agenci przybyli do jego biura. Wieczorem rozeszła się wieść, że został zabrany na przesłuchanie. Nie było więcej wina, więcej gróźb, więcej miękkich telefonów, tylko echo jego nieobecności. Odłożyłam notatkę Julii z powrotem do skrytki depozytowej wraz z pustą kopertą. Była bezpieczna, a ja wiedziałam, że niedługo wróci do życia, o które tak walczyła. Spełniłam swoją obietnicę, nie wypowiadając ani jednego słowa na głos. W domu znów zapanowała cisza, ale tym razem czuło się w niej spokój. Jeśli chcesz przeczytać więcej historii, subskrybuj kanał, aby otrzymywać powiadomienia o nowych opowieściach.